Także ten sterownik następny, drugi, identycznie upalony ma dwa tranzystory. Ten ma sprawne tranzystory, ale niestety jest uszkodzony, bo tutaj, jak pamiętacie, czek się nie zapala. Dlatego jak włożymy, czek się zapali, I M O się zapali, ale niestety nie steruje dwoma świecami. Dobra, następny sterownik wraca do... Witam Was serdecznie. Będzie ciekawy odcinek. Tak, mamy tego Hyundai'a i trzydzieści. Wypytu-, wypytujecie się, co się z nim dzieje, czemu tak długo nic nie daje znać o tym, nie? Jak walczę nad tym autkiem. Doszliśmy do tego. Wiecie, ja jestem mega upartym człowiekiem, znacie mnie, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Jestem mega upartym człowiekiem. Nie spocznę, dopóki nie znajdziemy przyczyny. Więc już Wam opowiadam, co tutaj się działo i jak się działo. Jak możecie zauważyć, auto jest wybebeszone w kabelkach na maksa. Cała instalacja, słuchajcie, tu wiązki, tu jest, e, oczywiście wtyczka do sterownika, e, skrzynka. Ja już znam na pamięć te wszystkie bezpieczniki, przewody i tak dalej. Także jak będziecie mieli takiego Hyundai'a, to możecie już pytać śmiało, to Wam powiem, gdzie który kabel idzie, bo spędziliśmy nad tym autem naprawdę dużo czasu. Zobaczcie, tu wszystko zdemontowane. Liczniki, bo tam za licznikami znajdują się przekaźniki. Tu mamy wszystkie te plastiki. Tu instalacja rozbebeszona. Tutaj instalacja rozbebeszona. Wszystko wybebeszone. Po to dlaczego? Ponieważ dostaliśmy pierwszy sterownik. Po włożeniu tego sterownika do tego silnika próbujemy odpalić, a się okazuje, że auto nie odpala. Próbuję odpalić, chodzi tak jak wiecie, na dwa gary. No ale wiadomo, na dwa gary nie pojeździ. Nawet nie odpali. Sprawdzamy, nie mamy w ogóle mas, tak? Bo tutaj, y, świece są sterowane masami ze sterownika. Dobrze, słuchajcie, jesteśmy na stronie y, Retis od y, firmy Magneti Marelli. Tutaj oczywiście mamy schematy wszystkich tych pojazdów, jakie tylko są dostępne na rynku. Wchodzimy sobie w Hyundai'a, ale zanim ja Wam to dalej pokażę, co się dzieje, to może Wam opowiem. Tu oczywiście wchodzimy dwa tysiące siedem dwa tysiące jedenaście, bo to jest pierwsza generacja Hyundai'a i trzydzieści, silniczek jeden cztery, elektryka, silnik Bosch bez systemu start-stop. Dosyć bardzo uboga wersja tego autka jest, nawet nie ma klimatyzacji.
I co? Wybieram E jeden, jednostka sterująca pracą silnika. Wchodzimy, mamy schemacik. Ale zanim tu Wam opowiem, to tak, to autko trafiło do nas już po innym warsztacie, na którym zdołano wymienić pompę paliwa razem z koszem w zbiorniku. No niepotrzebnie niestety. Wymienili chłopaki to z tego względu, że nie mieli w ogóle odzewu pompy paliwa, więc dlatego to wymienili. Aczkolwiek ta pompa co jakieś tam dwadzieścia pięć sekund się załączała. Dlatego, że jak to auto do mnie trafiło, po przekręceniu zapłonu na dosłownie jedną sekundę zapalał się check engine i po czym gasł. Nie było oczywiście kontrolki immobilizera. Ten check engine zapalał się tak co dwadzieścia do dwudziestu pięciu sekund na chwilkę. Tam gdzieś pewnie na shorcie macie wstawiony jeden właśnie z tych filmów, jak on się zachowywał. Yy, dobra. I to autko jak trafiło do mnie, tam po wymianie tego, tego, tej pompy paliwa w zbiorniku, no nie działało. Więc co się okazuje? Doszliśmy, doszliśmy, doszedłem do tego, że tutaj nie było połączenia, tak? To był ten przewód uszkodzony. On idzie między stacyjką a bezpiecznikami w, pod kierownicą, więc on został naprawiony. Ale oczywiście dalej nie, nie mogliśmy połączyć się z, ze sterownikiem E C U, nie było komunikacji z nim, po czym się okazało po sprawdzeniu tutaj tych napięć, że sterownik nie, nie, nie wysyła tych napięć z powrotem gdzieś tam w stronę silnika. Więc stąd wyszło na to, że E C U jest spalone. A na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tutaj, żeby spalić ten sterownik, słuchajcie, to przy wykręcaniu akumulatora, i to jest bardzo ważna rzecz dla Was wszystkich, zawsze jak wykręcacie akumulator, odkręcajcie najpierw klemę ujemną, czyli tą minusową, a potem dopiero plusową. No tutaj niestety ktoś wykonał odwrotnie, czyli próbował odkręcić klemę plusową i zwarł klucz od klemy do sterownika. Tam jest bardzo malutka odległość, nie wiem, czy ona ma pięć centymetrów, chyba nawet nie. Także jak oprzecie się plusem o obudowę sterownika, no to wiadomo, że go usmażycie. Dobrze. W ten sposób doszliśmy, że ten sterownik jest uszkodzony. Skontaktowaliśmy się z firmą Autokomputery z Domasławka o wykonanie klona, bo ten sterownik jest bardzo ciężki w naprawie, zresztą praktycznie niemożliwy. Żeby było szybciej, łatwiej, przyjemniej. Zresztą on był na tyle usmażony, że jego nie szło już naprawić, więc stwierdziliśmy, że wykonujemy klona. No i Tomek z firmy Autokomputery wykonał nam tego klona, odesłał nam. My włożyliśmy go oczywiście do auta. No i po przekręceniu zapłonu pokazała nam się kontrolka check engine, immobilizer, no to już U P, jesteśmy w domu, będzie wszystko funkcjonować. Po włączeniu zapłonu, przekręceniu kluczyka, niestety auto nie odpala. Nie odpala dlaczego? I teraz wejdziemy sobie w ten schemacik. Tu jak możecie zauważyć, mamy cewki zapłonowe. Cztery sztuki. I na Pinie numer dwadzieścia dziewięć i siedem nie było w ogóle sygnału. One tutaj są z E C U, mają wyjść sterowania na cewki zapłonowe i niestety mieliśmy tylko na tych dwóch, czyli na trójeczce i jedynce, a na pinie dwudziestym dziewiątym i siódmym niestety nie było tego sterowania. Więc skontaktowałem się z Tomkiem z firmy Autokomputery, bez problemu najmniejszego wysłał nam drugi sterownik. I słuchajcie, wkładamy drugi sterownik, niestety dalej nie możemy się, yy, nie możemy odpalić. Jest identyczna usterka, czyli dalej nie mamy sterowania na pinie dwadzieścia dziewięć i siedem. Oto co? Pierwsza myśl, no dobra, pierwszy sterownik mógł być uszkodzony. Drugi sterownik, żeby był tak samo uszkodzony, no to naprawdę dosyć słabo. No ale może coś autokomputery źle zrobiły, gdzieś źle zaprogramowały, czy cokolwiek. Chociaż to jest praktycznie niemożliwe, słuchajcie, to jest wręcz niemożliwe, dlatego że to jest tylko po prostu opcja kopiuj wklej, więc nie ma takiej możliwości, żeby coś tutaj klona wykonać źle. No ale zacząłem drążyć ten temat cały i była taka, było takie podejrzenie, że nie wiem, Tomek próbował się wpiąć w ten pin dwadzieścia dziewięć i siedem, po czym po prostu uszkadzał sterownik i go odsyłał. No ale Tomek mi wytłumaczył, że jak on by to uszkodził, to tak samo by uszkodził ten oryginalny sterownik, który był, bo też by się wpiął w pin dwadzieścia dziewięć i siedem zasilaniem i też by usmażył te tutaj y, tranzystory, które są w sterowniku. No więc słabo, niemożliwe to, żeby on to po prostu uszkodził. Eee, więc stwierdzamy, że szukamy, musi być gdzieś przyczyna po prostu uszkodzonej instalacji w aucie. Auto zostało przekopane doszczętnie, każdy kabelek centymetr po centymetrze sprawdzony, słuchajcie. Wszystko przekopane, mnóstwo godzin pracy. Mnóstwo. A co się okazało? Zaraz Wam pokażę w dalszym materiale. To po prostu myślę, że zwali Was z nóg. Na dwie świece przychodzą masy, na drugie dwie świece nie przychodzą masy. Czyli co? Delikatnie sprawdzamy instalację. Oczywiście napięcia tutaj do sterownika czy dochodzą, masy czy dochodzą. No dochodzi wszystko, wszystko jest ok. No ale coś jest nie halo. Dzwonimy do Tomka. Tomek bez problemu najmniejszego mówi, nie ma sprawy, słuchajcie, wysyłam Wam drugi sterownik. Wysyłał nam drugi sterownik. Wkładamy i dalej mamy to samo. To już jest ten drugi sterownik. Ten tutaj sterowniczek to już jest drugi. Tak.
Więc co? No dobra, drugi sterownik to jest mało prawdopodobne, żeby to była wina sterownika w tym momencie, prawda? Słuchajcie, drugi sterownik jest dalej to samo. Więc kepisz, calutka instalacja w tym aucie. Wszystko, co jest związane z E C U, zostało wybebeszone, sprawdzone, przewód po przewodzie, bezpiecznik, przekaźnik, wszystko. Zajęło mi to, słuchajcie, dwa dni. Dwa dobre dni. Po yy, tam gdzieś, kurczę, Molek, chyba będę miał nagranie nawet. Wczoraj żeśmy skończyli o drugiej w nocy? O drugiej w nocy. O drugiej w nocy, a dzisiaj dokładnie już doszliśmy w stu procentach, co tutaj się wydarzyło, do czego zmierzam. Do drugiej w nocy walczyliśmy, przejrzana została cała instalacja, calutka. Wszystko jest w porządku, nic się tu nie dzieje. Więc co? Dzwonię do Tomka. Eee, przepraszam cię, Tomku, jak to oglądasz, że cię trochę pewnie uraziłem, ale słuchaj, po tylu godzinach sprawdzania i kombinowania i tak dalej, co zrobiłem? No zadzwoniłem do Tomka i mówię: Tomek, chyba coś źle robisz ze sterownikiem. Tomek mówi, no to jest kopiuj wklej, nie da się nic złego zrobić. No i ma rację, nie da się nic złego zrobić. A co tu się wydarzyło? Więc robię zdjęcie tego tutaj sterownika, bo ja go wybebeszyłem wczoraj. Tam będziecie gdzieś może mieli na filmie. Podpinamy sobie to pod pin siódmy, tutaj w tym miejscu, miernik i do masy. Tak? Pin siódmy do masy, miernik. Przejście jest, jest sygnał. Nawet wam mogę zademonstrować. Czekajcie, już wam zademonstruję. Dobra. Więc biorę stary sterownik, rozebrałem. Przykładam miernik. Tak, tu mamy tranzystory, które odpowiadają za cewki. Przykładam miernik. To jest ten spalony yy, sterownik, na którym nie ma w ogóle yy, komunikacji check engine ani komputera. I zobaczcie, nie wiem, czy wy widzicie miernik. Widzicie? Widzicie. Mamy jakikolwiek sygnał. Pin siódmy odpowiada, już wam nawet pokazuję, bo mam na kartce. Zobaczcie. Pin siódmy odpowiada za cylinder czwarty. Tak? A nie mamy sygnału na pinie siódmym i dwudziestym dziewiątym. I tak samo jest na dwudziestym dziewiątym tutaj. Teraz wezmę, odłożę ten sterownik i wezmę ten sterownik, który dostałem z autokomputery. Przypominam wam, że ten sterownik ma te same numery co tamten. Proszę bardzo. To jest stare, a to jest nowe. Te same. Więc bierzemy Oczywiście sobie miernik. Wystarczy do masy, bo tranzystory są z masą powiązane. O. Dobra. I patrzcie teraz na miernik. Nic. Cisza. Umarł. Czyli co? No dobra, na tym umarł, na dwudziestym dziewiątym umarł. E, przepraszam, bo dotknąłem nie tam, gdzie trzeba. Tu mamy siódmy. I tu mamy dwudziesty dziewiąty. Nic, cisza, tak? No to czyli co? Sterownik sknocony, nie wiem, zepsuty, następny, drugi. Identycznie się zachowuje, nic nie działa, nie funkcjonuje. Dzwonię do Tomka, informuję go, że takie rzeczy się dzieją. No, chłopak mówi, że no nie ma takiej możliwości. Nie ma takiej możliwości. Miał rację. Miał rację. Co się okazuje? Ktoś, to są bebechy ze sterownika pierwszego, oryginalnego. Ktoś już rozmontowywał ten sterownik. I co zrobił? Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tą pokrywkę zamienił z innym sterownikiem. Dlaczego? Ja Wam zrobię przebitkę, bo Tomek mi rozebrał ten pierwszy sterownik, który odesłałem. Rozebrał go i pokazał mi, jaka jest różnica. Ja gdzieś mam zdjęcie, więc Wam gdzieś tu tutaj wstawię. Tu mamy cztery tranzystory, ale to jest sterownik o innych numerach. A ten sterownik o tych samych numerach niby co ten, ma dwa tranzystory. To jest inna wersja, która steruje sobie, wiecie, jednym tranzystorem cylinder pierwszy i czwarty, drugim tranzystorem drugi i trzeci. A ten sterownik steruje pierwszym, drugim, trzecim i czwartym. I w ten sposób mogliśmy sobie szukać do usranej śmierci. I nie znaleźlibyśmy. Także już wiecie, jaka to była przyczyna. Autokomputery wyślą nam sterownik właściwy, czyli teraz muszą się główkować, jaki tam numer powinien przychodzić, co to powinien przychodzić za sterownik. No ale Tomek obiecał nam, że pomoże nam w tym, za co bardzo serdecznie mu dziękuję, bo to już nie jest w jego gestii, tak? Jeżeli wysyłacie sterownik, jest o takich numerach i o takich numerach robi. A teraz chłopak będzie musiał pewnie siedzieć w magazynie i rozbierać wszystkie tak sterowniki, żeby poszukać takiego. Za co mu bardzo serdecznie dziękuję i dlatego właśnie bardzo polecam tą firmę. Stają na wysokości zadania. Dobra. Ja się trochę rozgadałem, pogadałem Wam na temat tego autka. Jeszcze gdzieś tam zrobimy osobne wejście pewnie albo shorta. Jak już przyjdzie właściwy sterownik z odpalenia tego auta i zrobimy jupi, że auto żyje. Dobra. Hyundai i trzydzieści i ja się z Wami żegnam i do następnego filmu. Pozdrawiam.